Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Broule, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic 2 Noc Kruka. Otóż kusi mnie bardzo, aby z tej gry zrobić serię, ponieważ, znaczy ja mam tak z grami, że one mi się bardzo szybko nudzą, znaczy nie może bardzo szybko, ale po prostu gram tak długo, dopóki czerpię z nich przyjemność. I na razie znudziły mi się Oblivion, znaczy znudził mi się Oblivion, na razie mi się kompletnie nie chce w niego grać i powiedzmy, że tą lukę uzupełniałbym Gothiciem 2 Noc Kruka, czyli dodatkiem, ale to zależy od was, czy wyście, no co ja w ogóle gadam, czy wy byście chcieli, tak, dokładnie. Czyli pisać w komentarzach, czy byście chcieli serię z tej gry. Jeżeli nie, nie ma problemu, będę grał dla siebie. Ale mogę wam tylko powiedzieć, że przy tej grze mam zamiar spędzić dużo swojego czasu przy Gothicu 2 oraz przy Risenie. Z Risena nagrałem już tam parę odcinków, mam je na dysku i będę je wrzucał. Także pisać w komentarzach, jeżeli chcecie serię z Gothica 2 Noc Kruka, a ja po prostu zamknę jabłko i lecimy dalej z fabułą, tak powiedzmy. Tak? Dobrze. O nie, kretoszczury mnie gonią.
Tych przeklętych stworzeń.
Woohoo! Przeklętych stworzeń, dokładnie, dalej. Dziabaj go. Ej, ale nie we mnie. <gasps> Ty gnoju! Wypierdalaj! Czemu on mnie goni? Ale to jest głupi kretoszczur. Kretoszczur, Boże, co ja powiedziałem? Krwiopijca. Tylko ja chcę go zabić. On mnie nie może... Sksuję mu. Sksuję mu! Oła!
Jedna bestia mniej.
O, dupa, nie udało się. Dobra, trudno. Gadamy z Maletem.
Wędrowcze, ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj 3 tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Ty wyglądasz czego?
Oczywiście standardowo w górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Przez wieśniaków.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam... Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Jego głos fajnie się miesza z tym. Ci przeklęci śmiecie! <laughs> Kocham to. Dobra, jedziemy dalej. Bandyci nie będą już was więcej niepokoić, oczywiście.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
I mamy już kolejny poziom.
Czemu?
Także dosyć szybko.
Nie żyją?
Zadarli z nie...
Chwała Innosowi. Opowiem o...
Okej, dawaj to i podróżuję do miasta.
Podróż...
Przy twojej... Musi...
No ale to wiadomo, co on powie, ale raczej będę się starał te dialogi nie przywijać. Dlatego no po prostu będę takie dialogi, znaczy, dobra, o teraz tych dialogów nie będę przyspieszał, o, że tak powiem.
Bo nie... Co się dzieje? Te owce jak zapieprzają.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
To pewnie przed wilkiem tak zachrzaniają. Dobra, pomogę mu. O, pomogę mu, dam radę, dam radę, dam radę.
Dobra robota!
Jest! Udało się, zabiłem go.
Jedna bestia mniej!
Jedna bestia mniej. Dokładnie. Okej, więc teraz zbiorę te rzepy, bo jak już mówiłem, chcę wykonać większość, jak nie wszystkie misje w Gothicu 2 Noc Kruka. Przynajmniej się postaram. Także możecie mi wierzyć, ale drugiego rozdziału szybko nie rozpocznę, bo chcę zrobić tyle misji, ile się tylko da. Chcę być troszkę doświadczony w późniejszych etapach, bo z tymi orkami potem może być niewielki, niemały problem. O! Okej, jeszcze tylko troszkę. Ile jeszcze? 5? Tak, 5, okej. Jeszcze 3. I od razu mu te rzepy oddam. Okej. Fajnie by było zapisać grę. Nie wiem, czy w Gothicu 2 Noc Kruka, ogólnie w Gothicu 2 jest coś takiego jak szybki zapis. Potem to ogarnę w opcjach, jeżeli się da. Bo tak troszkę, no nie chce mi się, że co jakiś czas po prostu klikam Escape i zapisz grę i wiecie, o co chodzi. Po prostu lepiej by było mieć tak, gdy się kliknie na przykład F5 i gra się sama zapisuje.
Czemu wkroczyłeś? Po czyjej ty jest...
Dobra, walniemy, że po stronie farmerów, bo gdy walniemy chyba, jak walniemy, że za królem, to nie dostaniemy zniżki na strój farmera. Tak mi się wydaje. Za farmerami.
Jestem...
Ha! Jak sądzisz, po tym, co zrobił Onar...
Co tu się dzieje?
Co się tu dzieje?
Pytasz, co się dzieje? Chłopie, skąd ty się urwałeś? Jesteśmy w przededniu wojny. Do tej pory farmerzy traktowali czynsz, jednak jeśli tak niektórzy...
Szukam pracy.
Szukam...
Jeśli chcesz, możesz pracować w polu albo znaleźć... Mogę ci zapłacić, albo... Te rzeczy są trochę warte. Na twoim miejscu trzeba zebrać rzepę.
W porządku.
Dobrze.
Więc pośpiesz.
Powiedz mi coś więcej o tym Onarze. Oto twoja rzepa, od razu, z grubej rury.
Oto twoja rzepa.
Widzisz? Zanieś je.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać 5 albo sprzedać ubranie po...
Sprzedaj ubranie po niższej cenie. 5 sztuk złota mi się w ogóle nie przyda.
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie.
Dobrze, obniżę.
Powiedz mi coś więcej o tym Onarze. Dobra, walniemy sobie.
Powiedz mi.
Kim są ci najemnicy zatrudnieni przez Onara? To też wiadomo, ale dobra, posłuchamy trochę.
Nie wiem o nich zbyt wiele. Prawdopodobnie większość... Wszyscy wiemy, czego się po nich można spodziewać.
A co z tobą?
Mieszkam zbyt blisko miasta, ale cieszę się z tego. To byłaby... Król zabiera nam wszystko, co mamy. Z kolei Onar szczuje swoimi Dlatego większość farmerów wciąż nie może się jeszcze zdecydować. Jednak...
Czy masz dla mnie jakąś robotę?
Czy masz dla...
Nie.
Nie, nie ma, okej. Dobra, czyli z nim pogadaliśmy już, więc jeszcze zbierzemy te dwie sakwy z tego... Z tej stajni, co ja w ogóle powiedziałem. Kurde, zapomniałem, jak się takie coś nazywa. Nie wiem, gdzie ja wszedłem w ogóle. Kurde, zapomniałem. To się nazywa... A cholera wie. Dobra, mniejsza o to. Do ranka, jedziemy. Okej, teraz otworzę te dwie sakwy. Pyk. Trzy sakwy, przepraszam. <laughs> Dobra. Pójdziemy, aha właśnie, jeszcze się troszkę pobawię w ustawieniach, aby zmniejszyć troszkę modele, z tego powodu, że mam 40 FPS-ów podczas gdy nagrywam. W Gothicu jest coś takiego, że ma się coś takiego jak blokadę FPS-ów, blokuje się, znaczy możemy mieć tylko max 60 FPS-ów w grze Gothic, dlatego podczas nagrywania mam 40, to troszkę tak jakby, nie wiem, zacina. Dlatego zmniejszyłem troszkę modele, miejmy nadzieję, że tej różnicy nie widać aż tak. I mam już 50 FPS-ów i gra chodzi płynniej, to widać od razu. Dlatego jedziemy dalej.
Jak idzie praca?
Jak zwykle. Roboty coraz więcej, pieniędzy królewscy paladyni zajęli niemal całe miasto. Ale jakoś
Mogę ci jeszcze mogę ci pomóc? Szukam pracy.
Mogę ci jakoś pomóc?
Znasz się?
A na czym tu się...
Jeśli chcesz...
Obiec.
Przynieś.
Dobra, oto twoje wino.
Oto
Wolę nie pytać, tak czy inaczej. Postaram się, by Lobart...
Dobra, raczej od niego nic się dowiedzieć nie chcę. Pójdziemy jeszcze do tego, do żony Lobarta, aby oddać jej tą rzepę. Potem będzie chciała jeszcze tą patelnię, ale to raczej po drodze mamy, więc nie powinno być problemów.
Hej, ty!
Świetnie. Skoro już chyba za...
Dawaj kasę!
Chyba.
Okej, dobra. Lecimy teraz do Kantara, po tą patelnię, a potem udamy się znów do Grity, jak ona miała? Bo zapomniałem. Grita nie, Grita była w mieście. Ta czarna wdowa. Ona ma na imię Hilda, przepraszam. Troszkę mi się pomyliło.
Kurde, znów mam 40 FPS-ów, kurde, nie wiem, co jest. Nie wiem, od czego to zależy, ale raczej powinienem, znaczy, gdy zakończę ten odcinek, to pobawię się tym poza odcinkiem, żeby nie było.
Kogo idziesz do miasta?
Może.
Tak, znów nudna rozmowa z tym kolesiem.
Może nawet nie.
Tak, dobra, już to wiemy. Nie, tym papierem możesz sobie podetrzeć, wiesz co.
No dobra. Chcesz jeszcze?
<laughs>
Wy...
Dobra, weźmiemy tylko patelnię. A może bym mu coś jeszcze sprzedać? Nie, dobra. Kupiłem tą patelnię? Kupiłem, dobra.
Muszę.
Muszę iść, jak sobie chcesz, co tam jest? Nie, myślałem, że coś tam jest, ale okej. Tu będzie gdzieś ten pirat. Cholera wie, jak on się nazywał, jak już mówiłem, dawno w Gothica 2 Noc Kruka nie grałem. Ale to dobra, on tam będzie gdzieś dalej chyba. Ale na początku chcę wypełnić zadania w tej farmie. Znaczy na tej farmie. <laughs> Kurde. Okej, Lobarcie, więc masz to, co chciałeś. Potrzebne jakieś ubranie, bla bla bla. Aha, dobra, do Hildy muszę iść, zapomniałem, zakręciłem się całkiem. Muszę oddać jej tą patelnię. Wybaczcie mi za to, jeżeli mój głos jest troszkę przygnębiony. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku się to zmieni.
Hej, ty!
Bo naprawdę, ja wiem, że może być to słychać. Ale okej.
Oto twoja patelnia.
Dobrze.
Dawaj żarcie. Bo jestem głodomorem. Dobra, już raczej możemy już kupić to ubranie po niższej cenie.
Hej, ty!
Zobaczymy, ile będzie chciał za nie. Powinno być minimum 30 sztuk złota. Potrzebne mi jakieś ubranie.
Mogę.
Dobra, dobra, dobra.
Wino mu. Malet 30.
No, 30 sztuk złota, czyli minimalna stawka.
Cena nie.
Także jedziemy, więc daj mi to ubranie, okej.
Daj mi to. W moim domu, żeby tylko.
Świetnie, czy masz dla mnie jakąś robotę? Nie, okej, idziemy dalej. Teraz pójdziemy do tego pirata, tylko zanim to zrobię, jeszcze ubiję te potworki wokół tego miasta. Czyli powiedzmy te kretoszczury, jakie kretoszczury, kurde. Chodzi mi tutaj oczywiście o te wilki i te... Zapiszę grę. I o te krwiopijce. O, właśnie. O, tutaj mamy na przykład jeden taki okaz, albo dwa.
Ciach! Pięknie, padł na hita. Pięknie. Ten też powinien paść na ciosa. Ciach! Okej, udało się. O, mamy Grega, czyli chodzi tutaj o tego pirata. On będzie, z tego co pamiętam, on będzie chciał się dostać do miasta i nie będzie wiedział jak. My mu w tym pomożemy, oddając mu ten strój.
Hej, ty! Podejdź no na chwilkę.
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach. Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa. Jestem pewien, że daleko zajdziesz.
Jak się podlizuje, frajer.
Od razu widać, że nie dasz się łatwo na...
Hehe.
Może chciałbyś dorobić sobie to.
Ta, z tego co wiem, to bardzo dużo sobie nie dorobię na boku.
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron, a teraz jestem całkiem zagubiony. Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci... Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej?
No ba.
Jeśli...
Ta?
Będę musiał tym A może spróbujesz po... Kurde, przecież wziąłem... Aha, właśnie, kurde, zapomniałem ten strój farmera wziąć z domu Lobarta.
Dobra.
Kurde, zapomniałem całkiem. Myślałem, że on mi to już dał. Dobra, na szczęście do tej farmy nie jest tak daleko. Zabiorę ten strój i udam się znowu do Grega. Tylko jest taki problem, jak ja się dostanę do tego miasta. Chyba jednak mogłem wziąć ten papier od tego kantara. Troszkę spieprzyłem, ale trudno. Może łapówki, albo przedostanę się przez mur. Nie mam pojęcia, ale chyba dam tą łapówkę. Powinno być okej. Dobra, dam tą łapówkę. Dobra, zdecydowałem. Tylko najpierw jeszcze pogadamy z Gregiem.
Hej!
Jeśli chodzi o strażników, bla bla bla.
Iść ta?
Dobra.
Tego mi nikt Złoto to nie wszystko przy...
Co?
Mam przeczucie, że... I kto wie?
Dobra. Zarobiliśmy 50 sztuk złota. Jeszcze będziemy musieli wyłożyć 50 sztuk złota z naszej kieszeni, aby strażnicy nas wpuścili. Raczej nie powinno być problemu. 50 sztuk złota to niedużo, to nie jest żaden majątek. Dlatego lecimy dalej.
Stój!
A dlaczego?
Ty tu nie wejdziesz!
Dlaczego?
Już w mieście ma...
Masz tu 100 sztuk złota, 100 sztuk złota i wpuść mnie, okej.
Oto...
Więc ja ten odcinek już kończę. Ten odcinek był takim pytaniem do was z tą serią, czy byście chcieli, czy nie. No i ja się z wami żegnam, więc subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sorry za to, że mój głos był taki przygnębiony, bo zdaję sobie z tego sprawę.
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, niekoniecznie z gry Gothic 2 Noc Kruka, bo zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie się, cześć!
Czym on